Dzień dobry. Z tej strony Patryk i witam Was w odcinku zatytułowanym Castle Story. Tak, wczoraj był taki śmieszny odcinek, taki bardziej na poważnie, żeby nie było, że jesteśmy tacy dziecinni, zachowujemy się jak dzieci, więc starałem się taki bardziej poważniejszy zrobić odcineczek. Panowie, kurczę, zaś zbudowali to źle. No i co się działo, że nas nie było i co się działo. Dobrze, zapiszę sobie to, bo zapewne będzie za 2 sekundy lag. Co się działo? No nic, no nic ciekawego się nie działo. Ogólnie sobie zrobiłem przerwę od Castle Story, ponieważ no to jak to mówiłem wczoraj, że były lagi. Ogólnie nie lubią mnie, Delmy mnie nie lubią, ponieważ jak sobie gram chwilę i ta chwila jest dość długa, to Delmy lubią się zawiesić tak nagle bez powodu. Tak na 10 sekund się lubią zawiesić. I potem się wieszają i koniec, i umierają dalej. No dalej jest ten problem z wersją prototypową i niestety nie jest on dalej rozwiązany. Tak, wczoraj też było pokazane, że były te... Co wczoraj pokazałem? Pokazałem, że skończyłem ten etap i buduję kolejny. Robię wejście wewnątrz muru, ponieważ chcę się dostać na wysokość gdzieś tyle. Gdzieś taką wysokość z tym murem i robię go pusty w środku, żeby zaoszczędzić trochę kamienia, ponieważ jak widzicie tutaj trochę z tyłu mój piesek zaczął szczekać. Sekundę wyłączę. A już dobrze. Sekundowa przerwa niestety, ale byście wszystko słyszeli, jak szczeka ten robi hał, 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 hał. Tak, wracając do tego... Jejku, strasznie. 9-8 FPS-ów mam na grze, fajnie. Za dużo kopaczy mam. Tych kopaczy mogę się chyba już pozbyć. Pozbędę się ich, to powinny FPS-y wskoczyć. O, 20. Pięknie. Cudnie. Nie wiem czemu, ale kopacze zawsze lagują grę. Nie wiem czemu, nie wiem jak i nie wiem gdzie, ale lagują. No, wracając do wątku. Robię go pusty w środku, ponieważ chcę zaoszczędzić trochę kamienia. I tutaj wracając do tego, dużo kamienia już poszło sobie. Możliwości moje wydobycia kamienia są nikłe, jak widzicie.
Dobra, na razie jedną stronę robię, żeby zobaczyć i ocenić, czy się opłaca tak tą stronę robić. Tu jest w sumie 2, 3, 4, 5 szerokości. I wysokości gdzieś do tyle, potem będzie kolejny 5, czyli gdzieś do tyle i potem będziemy kończyć z wejściem na dach. I tutaj BIM będzie sobie siedział na tej górze. No i oczywiście będę to łączyć. Połączę ten z tym gdzieś na tyle, ile gdzieś tyle do tyłu. I powinno być pięknie, cudnie malina, zrobi się tam jedną wielką ścianę na 60 kratek do góry, żeby to jako tako z tyłu wyglądało. No, jakiś taki łuk się zrobi do skały. Oj, ale spadło kruszywa. Stacza się ładnie. No, do skały tutaj, no taki łuk się zrobi, żeby niby było ogrodzone. Taki jakiś się zrobi. Jeszcze nad tym nie myślałem, jak to będzie wyglądać, dopiero robię tutaj te etapy dalszej konstrukcji tego śmiesznego. Ech, no, drugi etap budowy. No, drugi etap, w sensie drugi etap, jakby to nazwać wam, no drugi poziom jako takoby to był. A robię tutaj to, żeby od razu schody mieć pokryte. No w sumie nie trzeba tego, bo potem się zrobi tak i tak. Będzie jedna kratka, no to tego nie muszę robić. A mają jedną, w sumie dwa wejścia mają, to powinni ogarnąć to. Dobra, nie pogniewać się, jak to będzie na razie. Tak, tak, tak. Tak, tak. I tak, i tak. Okej. No i tak by to na razie wyglądało. Tych panów muszę stamtąd wyrzucić i oni będą zajmować się budową domów. O, ci nie mają co wybudować, to dlatego tu tak stoją. No, panowie, skończcie mi to. I ewentualnie można się zabrać trochę za zewnętrzne wieże i wykończenie. Tu jest ta dziura, jak już wspominałem, ale jej się nie da zrobić inaczej. Niestety ona musi tam być. Nie da się. Po prostu się nie dało zrobić tego. Jak zauważyliście albo nie, to to będzie puste w środku trochę. No też jak <clears throat> tą konstrukcję robiłem całą wypełnioną. No, całą, w 80%. Tam parę delm zaginęło wewnątrz akcji, więc nie ma źle. Tak, całą robiłem, ale to strasznie duży koszt produkcji tych cegieł jest. Więc muszę zrezygnować z tego, żeby wypełniać. Dlatego jadę teraz pustą konstrukcję i na dach robię ten zamknięcie. W sumie, no, zamknięcie, żeby mieli po czym chodzić. Ja to tak widzę. Jeszcze schody im zrobię, żeby mieli dostęp.
No ale powoli, powoli nabiera kształtów chyba. Tutaj będzie znowu tyle. No, do tego zielonego punktu bym chciał dojść. O czym wam mogę poopowiadać? Byłem dzisiaj na rowerze, zrobiłem sobie 20 km prawie. I to wszystko, co mogę wam dzisiaj poopowiadać, co dzisiaj robiłem. Ci tu wybudują i potem zajmujemy się, panowie, wykańczaniem tego. Tak jak to było, czyli klocek, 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 niby takie miejsca do łuczników, do szczelaczy. Tu wejście takie się zrobi. Ojejku, to będzie z wejściem problem. A to tu się zabuduje. Tu, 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 tu. I na to się zrobi to. Żeby trudniej przeciwnikowi było wejść, dokładnie. To będą ludzie od tego, od brudnej roboty. Tak. Chodź tu, tu i tu. A tamta ekipa już skończyła. Szóstka moja druga piękna. Dobrze, no to panowie robimy to samo co z tej strony, tylko że tutaj. Czyli jedziemy 5 w tą, ale tutaj zauważyłem już lekki błąd jest, bo tutaj jak widzicie ta linia jest identycznie z tamtą linią, natomiast tu wystają, więc musimy taki myk zrobić, proszę Państwa, taki. Jeden poziom do góry, nie tak, jeden poziom do góry, a wracając do tego, bo znowu zaczęły się pytania, jak się usuwa. Lewy shift pod małym paluszkiem powinien być i pojawia się takie żółta cegła. No i naciskamy na cegiełkę i się usuwa. No i tak to wygląda. No. Wiem, trochę oszukałem, że puste w środku, ale naprawdę ilość zużywanych cegieł jest wielka. Naprawdę, olbrzymia. Nie tutaj, nie budujcie mi tego tutaj. No i tutaj kolejny poziom, a tak to na poziom wychodzi 30 cegieł. 40. To z tym się da żyć. Jak zauważyliście, to nie robię do samego końca, ponieważ moje delmy myślą, myślą, więc jestem, tak? Myślę, więc jestem, moje delmy. I one są mądrzejsze ode mnie i pokazują mi to na każdy dzień. Jak zrobię do końca, albo tutaj na przykład tak to położę, to oni wybudują klocek schodów, a potem będą mieli problem z dostaniem się do tego klocka, ponieważ jak wiecie, delmy nie potrafią skakać dwa piętra w dół.
Ale to jest ergonomiczne chyba, bo mają jedną drogę wejścia, w sumie dwie drogi wejścia, dwie drogi wyjścia, więc mogą sobie szaleć. Tylko że tutaj był taki mały myk i bałem się o to. Zaraz wam to pokażę na tamtym przykładzie. Okej, ale miejsca na schody mi są potrzebne. W sumie dwa miejsca na schody. Nie ci. Czasem mi się mylą. Ale tak, żeby było symetrycznie ładnie, czyli dwie kratki, jedna, druga. Pięknie. A ci już lecą. Gdzie ten leci? Nie mówcie, że tu jest przejście, a tu jeszcze miałem usunąć ten. Tego, tego i tego. I to wszystko spadnie ładnie i kolejne klocki są moje. Lol. Ja jeszcze tego muszę, te schody, kurczę. Dużo do wykończenia jest jeszcze do roboty, więc nie ma co się cieszyć, że zaczynam drugi etap, a jak jeszcze wykończenie muszę robić. No tak jak widzicie tutaj takie powoli wykończenie się robi. No nie zaprzęgam tylu delm do roboty. Mógłbym, ale z trzema ekipami już jest całkiem szybko to idzie, ale to wymaga dość sporego skupienia. Zobaczymy, jak tam nasi kopacze, bo chyba się skończyły. No, tutaj też pokazywałem wczorajszą ładną dziurę. Kopacze jeszcze mają tam co do roboty. Się trochę powiększy. A ci kopacze pewnie są bezrobotni już, no, dokładnie. Jeden do przodu. I mają znowu godzinkę roboty. Dobrze. Tak, i wracamy do budowy tej ładnej. I panowie już skończyli, dobrze. Jeden, drugi. I tak, potem... Gdzie tam chcą to położyć, ten drugi? Aha, nie tutaj. To gdzie oni idą z tymi cegłami? Dobra. Spoko, był błąd. Ale już wszystko wyjaśnione. Dobrze, no to teraz jedziemy dalej. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj chyba już miałem, nie. Dwa schody do góry. Tak, tak. I potem już jest w lewo, czyli ten już jest w lewo kierowany, czyli tutaj. Nie? Dobrze myślę? Dobrze myślę. Dwa schody i ten jest w lewo, a ten jest w prawo, tak symetrycznie. A, i tutaj, jak się nie mylę, jest 5. Liczyłem to przy was. Czyli...
Czyli tu są 2, 3, 4, 5. Dobrze, to już jest wszystko na to. Ale to chyba jeszcze było trochę inaczej budowane. Tu jest jeden. Jeden jest w tą stronę, ale tutaj potem są dwa, więc tutaj idzie w tą stronę i w tą stronę. Tak to idzie. I wiem, że tutaj się nie dostaną potem z cegłami. Jest potem problem, więc od razu schody zrobię. Tutaj. Dopóki się nie połączą. Potem jest ten luzik. Dopóki się nie połączą. Dopóki się nie połączy lewa strona z prawą, prawa z lewą, jak zwał, tak zwał. Dość szybko cegieł mi ubywa. Lepiej niech się pośpieszą z kopaniem. Nie wiem, no takie półkole może zrobię takie. Albo takie... No, takie coś zrobimy. Takie gdzieś do tyle, tak. Tutaj kawałek w ten, prosto i kawałek w tą. Na razie nie buduję nic z drewna, planowałem zrobić ten podest tutaj z drewna, ale sądząc po ilości, jaka by musiała być wykopana tego drewna, to spasowałem. Ci jak skończą, to już mogą tutaj co drugi, nie? Tutaj, tutaj? Chyba tak, albo tutaj, tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Oj, na rogu. A tu jest na rogu. Kurczę, gdzieś się machłem. Co drugi jest? No i może tutaj jest ten drugi. No, tu był błąd. Nie tutaj, tylko tutaj. Tutaj, tutaj. Tutaj po środku. Tutaj, tutaj, tutaj i pasuje już. Jest co drugi, jest pięknie, co drugi. Patrzcie, biją się o klocek. Zburzyli i mają miliard klocków gratis. Pięknie. A ci znowu utknęli, tak? Panie, połóż pan tą cegłę tutaj. Dlatego lubię moje delmy. One są takie inteligentne. Trzyma klocek w dłoni. W sumie w dłoniach. W łapie. Nosi go. No i tego położy, nie? Ło, jestem pod wrażeniem. Dobrze, ci tu budują powoli. No to widzicie, proszę państwa, żyjemy. Tu mamy się dobrze. Na razie zostawię te wejście i potem zrobię tak samo, jak dojadę do tego poziomu, to zrobię też poszerzenie. Zrobię gdzieś, no tak jak do tej wysokości może zrobię, żeby było mniej więcej symetryczne.
Żeby to jakoś wyglądało. No wiem, że to się oryginalnego projektu nie trzyma, że miało być idealnie Minas Tirith, ale no, wiecie, ograniczenia związane z konstrukcją moich delm, które nie mogą się spinać pionowo po ścianach, jest trochę zbyt dużo. No nie wiem. To w sumie by było na razie na tyle. Nie ma co na razie pokazywać. Jeszcze wrzucę focie na Facebooka. Jak nie wiecie, jaki jest Facebook, to jest www.facebook.com/CastleStoryPolska. Tak mi się zdaje. Jak nie, to zobaczcie w opisie filmiku, tam na pewno jest. Zawsze tam jest. Zawsze daję tam w opisie filmiku Castle Story Polska. Okej, dobra. Tutaj można jeszcze tak. No i tak to działa ładnie. Tu się trzeba połączyć tego z tym, tego z tym, jeszcze potem tego tutaj i potem już będzie można ładnie donosić. O. I będzie pięknie. No ale cóż. Ciężko im się żyje. No i znowu bezrobotne. Zapisać, pamiętać, zapisać. Tutaj. Już nie zapisywałem 5 minut, to by był znowu za 10 sekund na pewno będzie crash. Ale w sumie zacząłem grać na pełnym ekranie i jakby to szybciej działa. Znaczy w sensie nie tyle co szybciej, co się nie crashuje tak często. O dziwo. To jeszcze muszę wykończyć bramę jakąś ładną wjazdową, taką tu gdzieś, taką na 3. Czyli będzie skośne, brzydkie będzie. Będzie tak, tak, nieładne. Tak będzie, tak, tak i tak. Niezbyt ładnie to będzie wyglądać. Tutaj. Jakbym musiał tutaj zacząć. Żeby to było podwójne, nie? No. A to zaś jak tak zacznę, to zaś będzie brzydko. Coś się wykombinuje. Nie tego niszcie, dobra. Ci pracują, ci pracują, wszyscy pracują. Pełna para jest roboty. A więc panowie i panie oczywiście, które oglądają to, zapraszam do komentarza. Wiem, że trochę nudno mówię, nie robię zbytnio dużego hałasu, ale to jest dobrze, jak się nie robi hałasu i można normalnie porozmawiać z wami. Tak. Dobrze, no to chyba to by było wszystko. Kolejny odcinek pojawi się wkrótce. Widzicie, 2 odcinki w ciągu 2 dni. A na ten poprzedni odcinek trzeba było czekać 3 lata. Baloniki. No. Dobrze, to tak. To trzymajcie się, papa.